W Biurze Wystaw Artystycznych w Krośnie można już zwiedzać najnowszą wystawę Macieja Syrka. Ta niecodzienna ekspozycja pod tytułem Rzeźba nie tylko prezentuje przekrój twórczości artysty, lecz także stanowi jubileusz pięćdziesięciolecia jego pracy.
Duża, bardzo ważna wystawa, ważna dla nas, ważna dla artysty. W B W A prezentujemy różne osoby, ale szczególnie ważne są dla nas takie wystawy, które z jednej strony nawiązują do Krosna i do okolic i z drugiej strony do osób, które są właśnie z naszego terenu. I taką osobą jest Maciek Syrek. W latach pięćdziesiątych urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, mieszkał w gminie Wojaszówka, ale już od dawna mieszka w Krośnie, tutaj tworzy. I to wystawa, która jest podsumowaniem jego długiej, pięknej, ważnej drogi artystycznej, to pięćdziesięciolecie jego twórczości. Bardzo ważny jubileusz zgromadził ogromne grono jego przyjaciół, pasjonatów jego sztuki, osób, które doceniają go też przez jego osobowość. Maciej jest też honorowym obywatelem miasta Krosna, ale dodatkowo w czasie wernisażu otrzymał nagrodę finansową od prezydenta miasta Piotra Przytockiego za całokształt twórczości.
Choć wystawa nosi nazwę Rzeźba, to w przestrzeni wystawienniczej można również zobaczyć numizmatyki, malarstwo czy projekcje multimedialne.
Maciej Syrek, jak wielu artystów jego pokolenia, jest wszechstronnie wykształcony, ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie i choć specjalizuje się w rzeźbie, w rzeźbie w brązie, w kamieniu, to, no, no to ten zasób jego umiejętności jest szeroki i to tutaj zdecydowanie można zobaczyć.
Wystawa będzie dostępna do dwudziestego października w godzinach otwarcia B W A.